Przedstawiamy sposób projektowania instalacji multiswitchowych przy użyciu oprogramowania SatNet firmy Terra. Oprogramowanie jest darmowe i pobrać je można ze strony www.dipol.com.pl/satnet. Aplikacja pozwala na zaprojektowanie zbiorczej instalacji satelitarnej, wraz z obliczeniem przewidywanych poziomów sygnału telewizji naziemnej oraz satelitarnej dla każdego gniazda w sieci. Dzięki temu projektant lub instalator, siedząc przed monitorem, jest w stanie przewidzieć, jakie urządzenia będą konieczne do dystrybucji sygnału oraz jakie nastawy parametrów, takich jak wzmocnienie czy prekorekcja charakterystyki kabla, będą odpowiednie. Nastawy te sprawdzą się przy realnym uruchamianiu sieci. Projektowanie każdej instalacji rozpocząć należy od zdefiniowania akceptowalnych wartości poziomu sygnału na gniazdach abonenckich. Aby tego dokonać, należy wybrać okno dialogowe opcję projektu, a następnie wprowadzić żądane przez nas wartości. Zdefiniować możemy poziom sygnału minimalnego oraz maksymalnego dla toru satelitarnego, bazując na danych zaczerpniętych z instrukcji popularnych odbiorników satelitarnych, oraz toru telewizji naziemnej, bazując na specyfikacji odbiorników telewizyjnych. Pozostawienie wartości domyślnych zagwarantuje poprawność działania instalacji z praktycznie każdym sprzętem odbiorczym dostępnym na rynku. W opcjach projektu istnieje również możliwość zdefiniowania tłumienia gniazda końcowego dla pasma satelitarnego oraz telewizyjnego. Można również edytować tłumienie przewodu. Zdefiniować możemy własny typ przewodu, podając jego nazwę, np. Triset 113, oraz wartość tłumienia wyrażoną w decybelach na metr, dla częstotliwości 1 GHz. Dla przewodu Triset wartość ta wynosi 0,21. Zamykamy okno opcji projektu. Zaprojektujemy teraz małą instalację TV SAT na 20 gniazd, obejmującą dwa domy wielorodzinne. W jej skład wejdą zestaw antenowy, wzmacniacz, rozgałęźnik oraz dwa multiswitche. Zaczniemy od konwertera satelitarnego LNB. Klikamy jeden raz na odpowiednią ikonę, a następnie drugi raz na obszarze pola roboczego, aby ustawić położenie konwertera. W ten sam sposób dodajemy antenę telewizji naziemnej. Zakładając, że w instalacji występować będą duże spadki poziomu sygnału związane z długimi odcinkami kablowymi, dodajemy do niej wzmacniacz szerokopasmowy. W tym konkretnym przypadku będzie to wyposażony w zasilacz wzmacniacz SA501.
Wzmacniacz oprócz swojej oczywistej roli, to jest wzmacniania sygnału, będzie również pełnił funkcję zasilacza dla dwóch multiswitchy występujących w instalacji. Zasilanie odbywać się będzie po liniach sygnałowych polaryzacji horyzontalnej. Po umieszczeniu wzmacniacza w obszarze roboczym programu łączymy go przewodami satelitarnymi z konwerterem. Robimy to wybierając odpowiednią ikonę oraz klikając dwukrotnie, raz na początku, a raz na końcu magistrali kablowej. W ten sam sposób łączymy wzmacniacz z anteną naziemną. Można również skorzystać z ikony magistrali pięciokablowej. Kolejnym elementem w naszej instalacji będzie rozgałęźnik magistrali multiswitchowej. Dodajemy rozgałęźnik pięciowejściowy SS504. Do rozgałęźnika SS504 podłączamy zasilany po linii multiswitch 12-wejściowy MSV512. Następnie dodajemy mniejszy multiswitch MSV508 dla następnego domu. Używając prawego klawisza myszy możemy obrócić urządzenie, a następnie przy pomocy lewego klawisza umieścić je w odpowiednim miejscu schematu. Rozgałęźnik SS504 łączymy z multiswitchem pięcioma przewodami. Ostatnim elementem instalacji, jaki uwzględnić należy w projekcie, są gniazda abonenckie wraz z przyłączami kablowymi. W programie SatNet za oba te elementy odpowiada jedna ikona. Dodajemy przewody wraz z gniazdami abonenckimi. Gniazdo wraz z przyłączem możemy obrócić w taki sam sposób, jak każdy inny element instalacji. Należy zdefiniować jeszcze rzeczywistą długość i typ przewodu. Aby to zrobić, należy kliknąć dwukrotnie na danym odcinku magistrali kablowej. Do wyboru są typy zdefiniowane wcześniej w opcjach projektu. W tym przypadku wybieramy przewód typu RG6. Po wpisaniu żądanej długości naciskamy Enter, aby wartość została wprowadzona. W ten sam sposób edytujemy parametry pozostałych przewodów oraz przyłączy abonenckich. Cyfra występująca po długości przewodu reprezentuje numer przewodu w tabeli opcji projektu. Do bilansu tłumienia w instalacji konieczne jest zdefiniowanie poziomu sygnału na jej wejściu.
Najlepiej jest wykonać pomiary w miejscu przyszłej instalacji, jednakże często z oczywistych względów nie jest to możliwe. Program SatNet, dzięki wbudowanemu kalkulatorowi straty sygnału, pozwala na oszacowanie poziomu sygnału satelitarnego w wybranej lokalizacji. Wprowadzamy pozycję orbitalną wybranego satelity. Nasza przykładowa instalacja odbierać będzie sygnał z satelity Hotbird. Następnie wprowadzamy moc sygnału IRP w naszej lokalizacji. Bazować możemy na mapach dostępnych w serwisie www.linksatmaps.com. Podajemy długość i szerokość geograficzną miejsca, w którym wykonana ma być instalacja. Należy zdefiniować również parametry samej czaszy. Wedle uznania wpisać możemy jej średnicę w centymetrach oraz sprawność w procentach lub zysk wyrażony w decybelach. Na końcu definiujemy wzmocnienie konwertera satelitarnego. Z reguły nie ma konieczności zmiany wartości domyślnej. Następnie uruchamiamy kalkulator i uzyskujemy szacowaną wartość sygnału z konwertera. W naszym przypadku jest to 80 dB względem mikrowolta. Klikając dwukrotnie na konwerter możemy wprowadzić wyliczoną wartość dla każdego wyjścia konwertera Quattro, to jest każdej pary, polaryzacja pasmo. Jeśli chcemy znać całkowity pobór prądu w instalacji, wprowadzamy natężenie prądu zasilania konwertera. Jeśli dysponujemy wartościami poziomu sygnału dla konkretnych transponderów, uzyskanych dzięki pomiarom, możemy wprowadzić je odznaczając opcję użyj średnich wartości. Zdefiniowaną listę transponderów oraz przypisane im wartości poziomu sygnału możemy zapisać w osobnym pliku i zaimportować, celem wykorzystania w przyszłości. Po kliknięciu przycisku Apply, wprowadzone wartości zostaną wczytane do programu. Podobnie postępujemy z wejściowym poziomem sygnału telewizji naziemnej. Zdefiniowaliśmy już wszystkie parametry niezbędne do uruchomienia symulacji. Klikając ikonę po prawej stronie, uruchamiamy analizator widma sygnału. Możemy dzięki niemu zbadać, co dzieje się z sygnałem w każdym punkcie instalacji. Zielone kropki pokazują miejsca, gdzie wartość sygnału jest poprawna. Czerwone kropki na wyjściach multiswitch świadczą o przesterowaniu sygnału wyjściowego. Klikamy na jedną z kropek, aby obejrzeć szczegóły. W oknie analizatora widma podglądnąć możemy, jak zachowuje się sygnał w paśmie telewizji satelitarnej i naziemnej. Kolory na wykresie dla telewizji satelitarnej odpowiadają odpowiednim parom, polaryzacja pasmo, na schemacie.
Czerwona linia na wykresie pokazuje maksymalny poziom sygnału, jaki jest akceptowalny w badanym punkcie instalacji. Powyżej wskazanego poziomu mogą pojawiać się zniekształcenia. Ma to miejsce w tym konkretnym przypadku. Należy więc zmniejszyć poziom sygnału zarówno w torze satelitarnym, jak i naziemnym. Najprościej możemy to zrobić, zmniejszając wzmocnienie wzmacniacza SA501 na wejściu instalacji. Dwukrotne kliknięcie na pokrętło symuluje regulację rzeczywistego wzmacniacza. Dostępne są pokrętła regulujące każdą parę, polaryzacja pasmo oraz pokrętło toru telewizji naziemnej. Regulacji dokonywać możemy w zakresie od 0 do minus 20 dB. Wybieramy minus 14 dla pierwszej pary polaryzacja pasmo i podobnie postępujemy z pozostałymi parami oraz telewizją naziemną, której poziom również był za wysoki. Teraz możemy ponownie uruchomić analizator widma sygnału. Sytuacja na multiswitchu MSV508 uległa poprawie, natomiast wyjścia multiswitcha MSV512 wciąż oznaczone są kolorem czerwonym. Wystarczy kliknąć na jedno z nich, aby zobaczyć, co jest przyczyną. Część widma sygnału satelitarnego wciąż pozostaje powyżej czerwonej linii. Rozwiązaniem problemu zbyt wysokiego sygnału w torze satelitarnym jest analogiczna jak w przypadku wzmacniacza SA901, regulacja wzmocnienia multiswitcha. Niektóre wyjścia wciąż pozostały czerwone z powodu przekroczenia wartości sygnału w torze telewizji naziemnej dla niskich częstotliwości. Najlepszym rozwiązaniem tego problemu jest wykorzystanie korekcji częstotliwościowej wzmacniacza SA501. Dzięki temu poziom sygnału niższych częstotliwości zostanie zmniejszony do akceptowalnej wartości, bez niepotrzebnego zmniejszania poziomu dla częstotliwości wyższych. Problem przesterowania multiswitchy zniknął. Multiswitche zostały wyregulowane poprawnie, ale na niektórych wyjściach gniazd abonenckich sygnał jest za silny, a na innych za słaby. Po kliknięciu na wyjściu oznaczonym kolorem niebieskim okazuje się, że poziom sygnału dla wysokich częstotliwości jest poniżej zakładanego poziomu minimalnego.
Konieczna jest więc dodatkowa regulacja toru telewizji naziemnej na wzmacniaczu SA501. Czerwona kropka na wyjściu satelitarnym gniazda wskazuje, że dla niektórych częstotliwości sygnał polaryzacji pionowej w paśmie wysokim przekracza założoną przez nas na wstępie wartość maksymalną. Dokonujemy więc regulacji odpowiednim potencjometrem multiswitcha MSV512. Zaświecenie się na zielono wszystkich punktów instalacji oznacza prawidłowo zaprojektowaną sieć, która z powodzeniem zadziała w rzeczywistych warunkach. Gratulacje! Właśnie zaprojektowaliśmy pierwszą instalację multiswitchową na urządzeniach marki Terra. Gotowy projekt można teraz wydrukować. Na koniec praktyczne zastosowanie programu, to co zamówił klient. To, co zostało zaprojektowane. Gotowa instalacja. Na stronie, skąd został pobrany program SatNet, znajdują się też przykładowe schematy, pliki z rozszerzeniem STN, na których można się uczyć działania programu. Zapraszamy do ich pobierania. Zapraszamy na kursy projektowania instalacji. Informacje i zapisy na stronie www.dipol.com.pl/kursy.